Widzów, w dzisiejszym odcinku wraz z całym Teamem Sky udowodnimy, że nie ma na nas mocnych i to na żadnym serwerze. Skuły bicki i wszystko naprężone, chociaż na siłowni nie byłem od trzech lat, ale wszystko w gotowości. Ale zanim do odcineczka przejdziemy, raz jeszcze chciałem podziękować partnerom naszego wyjazdu, czyli marce Acer oraz Komputronik. No i zapraszamy was do oferty, która jest zlokalizowana w opisie, na przykład na takie laptopiki. Jeżeli chcielibyście z oferty skorzystać, wszystko w opisie, zaglądajcie, a teraz do odcinka. Dobra, panowie, zadanie jest proste, wygrywamy dzisiaj na każdych serwerach, zaznaczajcie pozycję, na którą lecimy. Ja dzisiaj wyjątkowo nie będę in-game liderem. Kebcio już wyskoczył, rozumiem. Nie, no super jest. Przypomnę, że dzisiaj wygrałem na wszystkich serwerach. Pierwszym jest Ameryczka i mamy tylko i wyłącznie dwie próby. Jeżeli za drugim razem nie uda się wygrać, to niestety, ale musimy przeskipować serwer i jesteśmy wtedy bambikami. Mówisz, że gramy składy i poleciliśmy na miejscówkę, na której jest jedna skrzynka.
Aha, bo wy zero polecieliście. <laughs> Ale debile jesteście.
Nie no, z kim my gramy, nie?
Czy można zmienić kepcia?
Nie, nie można.
Panowie, gdzie jesteście? Bo ja się czuję osamotniony.
Ja szukam lutu.
Dobra, słuchajcie, plan jest taki, ja biorę U F O i nawalam ludzi z U F O, a wy ich normalnie bijecie.
Nie, ej, co knucisz? Eee, ty mnie dojeżdża!
Nie wierzę. Nie, debil.
Ej, biją się. Kebcio, chodź tu szybko! Ja żyję, ja żyję! You raise me up! Nie no, spoko. On nas nie widzi. Spokojnie. <laughs> Nie! No nie mógł podnieść od razu, musiał strollować. No to faktycznie. Błagam, Kebcio, nie!
No debil jesteś, jeszcze się mamy.
Nie, ale czemu ja?
Żyję! Cofaj! Leżę! Jedno!
There is a chance. There is, you can still lift me up.
Nie.
Chłopaki, bo ja mam problemy.
Lecę już kulą jakąś.
Nie wierzę. Co ty robisz? Tu na leczonko, na spokojnie.
Trzech, uważaj.
Nie no, ty to specjalnie robisz. On to specjalnie robi, widzu. Brawo! Nie no, bez sensu, że oni się cały czas podnoszą, nie?
Nie.
Dobra, nareszcie, Tuna.
Karta!
Nie podnoś. Nie.
Wezmę, wezmę.
<laughs> Może my zrobimy tak, że będziemy siedzieć tutaj w razie czego na reboocie, nie? A oni sobie sami będą grali, bo oni sobie lepiej radzą bez nas.
A zabiliśmy, nie?
Tak, czterech, tylko się podnieśli. Nie! Mendo, puść mnie! Puść mnie!
<laughs>
Debil, to jest mało powiedziane. Nie rób! No debil. No masz kuku na muniu, nie? No masz kuku na muniu. Odłączę ci kompa.
Dobra, dobra!
Odłączam ci kompa, wstaję.
Dobra, ej, żartowałem. Nie, nagrywanie!
Halo, pomoc przyjechała.
O!
Nie, Tuna!
Teletubisie mówią papa.
Dobra.
Strzelajcie w niego.
O, ginę.
Dobra, bo...
Jestem debilem. No i fajnie, kebcio. No nie mogę wejść, no. Nie no, je, dobra. Mendo, ty najgorsza, ty! Gadzinowska trolująca!
Dwie szanse. Nie. Cafek i Tuna, fokus, dacie radę, panowie, wierzę was. No weźcie ich zabijcie z tych
Nice! O Jezus. Brawo, brawo, dobra, porobił.
Jest!
I na drzewie wylądował, dobrze.
Plecy.
Plecy, plecy.
Plecy.
Nice! Uda się. Uda się, ale jesteś taki amator, nie? Przeszkadzający.
Kebcio, co zawiodło?
Eee, Smarti.
Smarti.
Tak troluje ta menda, że to się w głowie nie mieści. Brawo, brawo, brawo. Uwaga na jakieś snajpy. Nie no easy, wygrywają to chłopaki, co?
Zero ma.
Wow!
Co ja kombinuje? Dobra, jest pięknie.
Wow!
<laughs>
Weź.
No dobra, Ameryczka porobiona, pierwszy winek, Ameryka Północna zaliczona tako łatwiutko, jeszcze gdyby ten knur nie przeszkadzał, czekam, aż go w końcu w gierce nie będzie. Tuna teraz nas opuszcza, lecimy z Piotrusiem w takim razie do Ameryki Południowej. Nie ma tutaj?
Nie, jest Ameryka Wschodnia i pół, po, po, no. Południowa.
Jaka jest?
Ile mieliście killi, Kebcio i Smarti?
Ja miałem...
dziesięć razem wzięci.
Też dziesięć miałem.
No, dziesięć.
dziesięć mieliście, co nie?
Też miałem dziesięć killi, no.
Też mi się tak wydaje.
Ale prawie piętnaście, nie?
Dobra widzowie, e, zarąbałem się, nie Ameryka Południowa oczywiście, tylko jest Ameryka Północna i tym razem Zachód.
Wiem!
Lecimy, wygrywamy za pierwszym razem. Oczywiście pod warunkiem, że ten knur obok mnie nie będzie trollował.
Dobra, gdzie lecimy?
Ja, no, no, fajnie Kebcio, fajnie, żeś wyskoczył pierwszy.
Dawaj piątka nasza.
Ej, tak gdzie my lecimy w końcu?
Na przyjemny.
Nie no, na jaki przyjemny, jak ja już ląduję gdzieś.
To nieźle, Kebcio, zrobiłeś teraz. Też macie taki ping wysoki? Dobra, ja chłopa biję. Dobra, leży jeden. A, jeszcze ty. Dzięki, Cafek. Na dole dostał trzydzieści mniej, biało. cztery H P ma, nice.
Dead.
Leży, leży. To nie jest tak, że ukradłem tego fraga. Patrz, Kebcio.
Nie no, przesada.
Kebcio, patrz, znalazłem twojego sobowtóra. Patrz. On też taki clown i w cyrku występuje. <laughs> Co jest? Patrz, i on pojedzie zniszczyć to debil.
Ej, ja nie chciałem.
Ha! Ale save, widzieliście to? Leży jeden, łatwo z tą Kebcio.
Nie, nie trzymam z, nie powiem kim, z kapusiami.
To jak ty sam ze sobą wytrzymujesz, powiedz?
<laughs> Da, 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 da.
W sumie nie patrzeć, co? Widzisz, jak go łatwo podpuścić? Tylko powiesz mu, że masz więcej fragów od niego i on już gra normalnie.
Ale on zabił dzika.
No ja wiem, widziałem. Dla niego dzik to jest wyzwanie nawet, także... To jest jego przyjaciel, wiesz, i on na spacer ten kamień wyprowadza. <laughs> No dobra, te gierki to cringe tutaj na tej Ameryczce, nie?
Nie, no my już całą mapę dookoła przejechaliśmy.
Nie wierzę.
Nice cap, nice cap.
A dawaj, zatankujemy.
Nie no, Kebcio!
Ty nie wierzę typo.
Dobrze, to aktor jeszcze się nie ruszył. Nie no, dobija Cafek, nie? Cafek! To jest trzeci frag mój. Elo! Ej, no nie, no to jest prowokacja, tu nikogo nie ma, my jesteśmy co najmniej w Częstochowie. Leży! Leży!
Nic nie trafiłem, autentycznie, nie?
Ale więcej fragensu, łatwiutko.
Fragów, a siedem miałem.
Siedem miałem. Co?
Dobra, kamień papier.
Nie, no, dobra, dobra. Gotowy?
Czekaj, a je... Czekaj.
To się wyciąga?
Nie, nie, raz, dwa, trzy. Wygrałem! Wygrałem!
Do trzech.
Nie, nie nie, Nie, nie,
Do trzech, do trzech, zawsze do trzech, no zawsze.
Dobra, widzowie, Ameryczka za nami, lecimy do następnego regionu.
Jaki zadowolony. Idziemy, idziemy, nie mówimy im, dobra? Kebcio zaczął mu grozić.
Kebcio!
Ała!
Gąska ty, gnido!
Kebcio, ja bym spierdzielał. Ty no masz ammo? Napierdzielaj!
Nic nie zrobię, to...
Ale bęben dostał.
Mamy to, mamy to, easy peasy.
I co ma strzelić?
No w tyłek se strzel.
Daję strzela, daję.
Ała! To bolało! Nie, za moment go porobiłem. Nie, bez sensu.
A bez sensu, możesz szybciej biegać.
No.
Dobra, widzowie, jesteśmy teraz na Azji, ponownie próbujemy, była jakaś aktualizacja i ponownie można wbić na Azję, ale byliśmy strasznie unlucky, jeżeli chodzi o te wywalające serwery. Nieważne, lecimy, zaczynamy, startujemy, wygrywamy kolejną gierę.
Dobra, gdzie lecimy?
Kościane, co wy na to?
No dobra.
dwadzieścia sześć biało, dead jeden.
Leży jeden.
Dead dwóch.
Dead.
Nice.
Ja, Mendo, ty najgorsza! No Menda, no!
Gdzie jest wiadro, stary?
Kebab.
Co?
Knucie, zaraz pójdę po kałacha. No ba debila będzie stał teraz nade mną przeszkadzał. No idź, przestań trollować.
Nie mam wiadra.
Przestań trollować, mówię.
A ja niczego nie mam.
Co nie masz? Odsuń się stąd. Co ty robisz?
Ty jak on to przeżył?
Nie, no będą problemy z nimi. Oni budują.
Dobra, dostał dziewięćdziesiąt.
Dead jeden. Szejkuję jednego.
No co jest?
Aha. Też od tego ginenia.
On strzela, że...
U mnie jeden leży.
Dead. pięćdziesiąt biało jeden. Dead. Dead.
Nie, no snajperkę dostałem.
Czaj. No dobra, Piotruś chyba sobie da radę.
Leży, leży.
No jest gitarka i tak można grać, to jest profesjonal. Mhm.
Nie no, on miał grać.
No jestem dead.
Zero ma. A ty Smarti chyba zginiesz, co?
Tak, ja zginę, ja zginę. Dobra, nie no, dwóch tu jest. Nice! Ty, on nas jeszcze zrebootuje.
Dobra, lecimy z glotami do strefy.
Dead?
Ja mam szary pistolet zero ammo.
Ała, no kebab debilu! No idiota!
No nie, no nie chce mi się.
Troluję, no jest ciężka giera, troluje debil. Tyle osób w tej strefie to na arenie nie masz, taki słaby jesteś.
Tylko oni wszystko spamują.
Co?
No? Ty trolujesz, debilu.
A wszystko git? Przepraszam farmer, wybaczę farmer?
Brawo, brawo, brawo!
On dziewięćdziesiąt pięć biało dostał.
Jakaż to była okazja!
Nie wierzę!
Nie! Ja pierdzielę, nie? Dobra widzowie, ale jako, że była to w sumie już trzecia albo czwarta próba, bo nas parę razy powywalało z Azji, a i tak na Azji jest ultra ciężko, bo ping jest totalnym kosmosem jakimś i sami widzicie, jest jeszcze kebcio, który nam troluje cały czas gierkę i sami widzicie, że tam gracz naprawdę ogarniają.
Jeszcze kebcio jest, nie?
Jeszcze Knucie przeszkadzasz, nie?
E, tak.
No debil się przyznaje jeszcze, mi ręce opadają. Moi drodzy, zanim jeszcze przejdziemy do następnej części odcinka, chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na wspólne granie w World of Tanks. Rejestrując się z linku w opisie możecie dodać mnie do znajomych. Mój nickname to smarti sky i wspólnie razem ze mną popykać w czołgi. A co dostajecie jeszcze rejestrując się z opisu? Otóż takie bonusy jak czołgi, unikalne czołgi do bitwy. Oczywiście dostajecie walutę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy waluty, dostajecie konto premium oraz dostajecie dodatkowe pakiety golda. Instalujcie gierkę, dodawajcie mnie do znajomych i widzimy się na streamie.
Widzowie, ratunku! Ej, bo okno jest otwarte i gdzieś pomyśli, że ratunku.
Tak, no. Dobra widzowie, jesteśmy teraz na Bliskim Wschodzie i będziemy robić tutaj totalne oro. Jest Kebcio, jest Tuna, jest Piotruś, będzie się działo. Mam ochotę się wysadzić w powietrze, nie? Przez tą miejscówkę, co ty wybrałeś.
Lećmy please, co?
Dawaj, leć. Dojazd, panowie, dojazd, jazda! zero ma zero ma jeden. Dead.
Le, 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 le.
Zajebiście, cały skład porobiony.
Dzięki, Piotruś, mądry jesteś. pięćset I Q masz.
Patrz, co robię w tym momencie, patrz, chicagowskie taktyka. Chicagowska zagrywka, pa.
Mega, mega, no.
No nieźle, Kebcio.
A.
Nie no, debil, no.
Ale trzy samochody wybuchły. <laughs> Samochód macie na dół jak coś.
Ty jesteś normalny, przecież przed oczami mi to przeleciało.
Jest tam pięćdziesiąt zobaczy tylko, nie wiem.
Dead. Leży, dwurzysty leżą.
Dwuszyzcy? Ja chcę taktikala, dzięki Kebcio.
A ja chciałem być dobry. A żółwik?
Powroty. Przegrałeś nam Azję, Knucie.
Widzisz? Trzecia.
Nie no, nie. Nie. Trolli kebab.
Uuu!
Dead.
Nice. Gdzieś tu jeden biega. sto mniej. I leży. Dostał dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt powalony.
Dzięki, Smarty, że nas skolapsowałeś, prawda? Smarty!
Co?
Mendo!
To nie ja! Dobra, lecimy panowie, lecimy.
No nie, to też jest przesada.
Dobra, leży jeden. Kurde, plecy mi zrobił.
Ej, panowie, mamy tyle macu, dajcie Skybase'a. Robię chicagowskiego.
I tak się przegrywa gry.
Dobra, podłoga, podłoga, podłoga. Dawajcie do przodu, schody. Podłogi, podłoga, podłoga, przodu.
Nie, no nie wierzę. Powinien samochód wybuchnąć i powinniśmy to przegrać, nie?
Schody, schody, budujcie, buduj Piotruś, buduj Piotruś.
Ale wyjedź z strefy, ej!
No.
On ma dziesięć I Q, nie? On cię zabił właśnie, Piotruś. Nie, no nie wierzę. <laughs> Jesteś za debilem, Kebcio.
Nie, no nie, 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 nie.
Dobra, no gościu ma biało, Kebcio, dziabnij go, po prostu dziabnij i wygrajmy tę grę, proszę.
Chicagowski!
No to nieźle, Chicagowski, że ty nie zginąłeś.
O! A!
Dobra, mamy to, okej! Bliski Wschód wygrany, została nam już tylko Brazylia, by nie. Moi drodzy, ostatni serwer, żeby było trudniej, żeby był wysoki ping, e, więc lecimy Brazylię.
Ja...
Myślę, że trzydzieści fragów to jest minimum.
Ja ubrałem skina takiego brazylijskiego, żeby takie brazylijskie jiu-jitsu robić tu.
Co to jest sujitsu?
Co ty gadasz?
Chodziło o jiu-jitsu, jakby ktoś pytał. Dobrzy chłopacy patrzą na świat zza krat, tak jest.
O, dawaj, lecisz, lecisz. Kiedy lecisz?
Lecę już.
Pozamiatałeś, let's go!
Zrozumiałeś to nareszcie, no, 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 pozamiatałem.
Tak to robi ekipa.
Leży jeden.
What are you doing, step bro?
Biegnie.
Aj!
Leży!
Nie. Co?
Nie, no, no nie mogę nikogo zabić.
Ale przed nami typ.
Nice.
Znaczy bombę, wiesz? Po kawie leży. Jedziemy, jedziemy. szesnaście bomb zrobionych ponad. Leży.
Leży, leży dead!
Nie zostawia kumpla w potrzebie.
No stary.
Obity drugi bez kewa.
Nie, smarty dead.
Widzisz, Piotruś?
Ja ci mówię, ja ci powiem.
<laughs>
Tu.
Panowie, na wysepce są typy, uwaga! Kebcio, ty się z chłopem bijesz.
No nie.
Jazda! Nie.
cztery na trzy.
Okej. Nie no, nie wierzę, co się... Mamy to, let's go!
Ale dostał.
Wszystkie serwery w Fortnite zniszczone.
Let's go.
Panowie, bardzo wam dziękuję. Tyle fragów, tyle fragów. Team Sky udowodnił po raz kolejny, że takie ma bicepsy. Nie, takie, a łydy kepciowe to są jeszcze większe. Zasubskrybujcie kanał, wpadajcie do chłopaków koniecznie. Zostawcie łapeczkę w górę i wpadajcie na Sky Sklep. Mamy dla was przekozacki merczyk, a na dzisiaj się...
I na grupy gaming, bo tam są jeszcze vlogi z
A, na Gruby Gaming, na Gruby Gaming, bo są vlogi. Wpadajcie koniecznie, wszystkie linki w opisie. Trzymajcie się, na razie.
I jeszcze jedno, jeszcze jedno. Smarti ma to w komentarzu, udowodniliśmy to w tym filmie.
Na razie, cześć!